Serdecznie Ciebie pozdrawiam w ten dzisiejszy dzień, Dzień Wszystkich Świętych. Kolejne nasze spotkanie w programie Jak być sobą. Co dzisiaj? Dzisiaj oczywiście chciałbym z Tobą porozmawiać na temat tego dzisiejszego dnia, Dnia Wszystkich Świętych. Zgodzisz się ze mną, że to jest wyjątkowy dzień. Chyba nie ma Polaka, który by dzisiaj nie pojawił się na cmentarzu, a jak z różnych powodów nie ma takiej możliwości, to wspomina właśnie tych swoich najbliższych. Ale chcę Tobie paradoksalnie powiedzieć, że ten dzisiejszy dzień to jest o Tobie. Ten dzisiejszy dzień jest o Twoim życiu. Dzisiaj warto zapytać o to, jak to moje życie dzisiaj wygląda. Czy po prostu się tym swoim życiem zachwycam? Czy cieszę się z tego mojego życia? A jeżeli nie, to co jest takiego, co wyrosło, jakaś przeszkoda, jakaś sytuacja, okoliczność, która nie pozwala mi cieszyć się z tego dzisiejszego dnia? Zapraszam Ciebie dzisiaj do takiej wędrówki w głąb siebie, która pozwoli nam, ta wędrówka pozwoli nam sięgnąć do naszej przeszłości, do naszej teraźniejszości i do tego, co nas czeka. Zobacz, żeby uchwycić siebie w tym miejscu, w którym jesteś w tej chwili, warto jest spojrzeć na to, co za tobą i warto spojrzeć na to, co jest przed tobą. Teraźniejszość jest czymś niezwykłym, bo ona czerpie z tego, co jest już Twoją historią, ale też teraźniejszość nie byłaby taka ciekawa, nie byłaby taka dynamiczna, jeżeli by nie wpatrywała się w to, co jest przed Tobą. To jest ten nasz taki dynamizm, taka nasza energia. To jest istota naszego życia, że zawsze, zobaczcie, poruszamy się do przodu, zawsze myślimy, co się, co mnie czeka. Życie człowieka, życie Twoje właśnie jest w tej przestrzeni tych trzech czasów. Czas przeszły to czas niezwykły, czas, który e, zbudowałeś już, e, jest to zapisane w Twojej historii życia.
Poszperaj w tym wydarzeniu, w tych wydarzeniach, które się wydarzyły w Twoim życiu. Zadaj sobie pytanie, co najbardziej wspominasz, co było dla Ciebie ważne. Pomyśl, jak się czułeś, co dawało Ci energię, co dawało Ci paliwo. Ale też zadaj sobie pytanie i przywołaj w pamięci te sytuacje, które były dla Ciebie lekcją. To jest też bardzo ważne. Przecież wiesz doskonale, że życie, które wiedziesz teraz, tu i teraz, to życie, które składa się z sukcesów i porażek. To życie nasze właśnie w ten sposób wygląda. Zatrzymajmy się jeszcze nad tym czasem przeszłym, to co wydarzyło się w Twoim życiu. To jest niesamowity skarb. To jest doświadczenie, które nie ma ceny. Pielęgnuj to, wracaj do tego i zapraszam Ciebie, abyś dzisiaj w ten wyjątkowy dzień, w ten wyjątkowy wieczór, taki pełny refleksji, melancholii, zadumy, postawił siebie na pierwszym miejscu. Postaw siebie, swoje życie, jak ono wygląda, ale w kontekście tego kawałka tej przeszłości, tego, co się wydarzyło w Twoim życiu. Ale z takim, e, e, z taką wdzięcznością. Cokolwiek tam się wydarzyło, bądź wdzięczny, a zobaczysz, ile możesz z tego wziąć, ile możesz e, zagospodarować po to, aby to ta swoja teraźniejszość, to bycie tu i teraz było dla Ciebie jeszcze lepsze, jeszcze bardziej zrozumiałe, żeby podnieść swoje takie poczucie jakości twoje, twojego życia. Teraźniejszość, tu i teraz. Zadaj sobie pytanie, w co jesteś tutaj zaangażowany, a może jesteś w coś uwikłany. Zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czy jest tobie to potrzebne. To jest czas teraźniejszy. Zadaj sobie pytanie, na co y, pożytkujesz tyle energii w swoim życiu. Dlaczego zadajesz sobie pytanie, a mi się już nie chce, a ja już mam tego dosyć, ja nie mogę już y, mm, angażować się w takie czy inne y, zadania. Zadaj sobie pytanie, y, czy coś takiego jest. Jeżeli jest tyle na nie, to może warto tą swoją teraźniejszość w jakiś sposób ogarnąć.
Życie teraźniejsze, pamiętaj, ono bardzo mocno jest związane z tym, co jest już za tobą. Może przekonania, które masz i ta interpretacja tych przekonań, które sobie e, zrodziłeś w swojej głowie, w swoim sercu, ona powoduje to, że jesteś e, cały czas spięty, napięty, że jesteś w blokach startowych, że nie możesz wystartować i to cię męczy. Ale spójrz również w tym życiu teraźniejszym, w tym czasie teraźniejszym, w którym jesteś, na siebie z pełną wdzięcznością, z pełną miłością, taką miłością, że dobrze, to okej, może tak jest, ale przecież żyję, przecież wiodę to swoje życie. Warto tylko je troszeczkę zweryfikować. I czas przyszły. Tak jak Tobie powiedziałem, to wszystko zmierza do przodu. Nasze życie jest rozpędzone, ono cały czas brnie do przodu. No właśnie, zadaj sobie pytanie, na co czekasz? Zadaj sobie pytanie, po co chcesz sięgnąć? A może warto zadać sobie pytanie, dlaczego po coś nie sięgam? Z uczniami, rozmawiając na ten temat tego właśnie czasu Wszystkich Świętych, zrozumieliśmy, że sięganie po coś to jest wychodzenie ze strefy komfortu. Zobacz, my czasami sobie swoje życie układamy, żeby było jak najbardziej bezpieczne i dobrze, ale mówienie o przyszłości to jest również pewne ryzyko, które musimy podjąć. To jest właśnie wyjście z tego mojego komfortu, to jest sięganie po to, co przede mną. Dlaczego, zobaczcie, inni to robią, a inni tego nie robią. Inni się realizują, a inni stoją cały czas w tej swojej teraźniejszości i cały czas tylko o tym mówią, bo nie mają odwagi wyjść z tej strefy komfortu. Coś ich trzyma. Zapytaj samego siebie, czy, czy ty jesteś też w tym miejscu. Ile ciebie tam trzyma i nie pozwala realizować siebie, to kim ty jesteś. Trzy czasy. Czas przeszły, czas teraźniejszy i czas przyszły. To dzisiaj tobie to zostawiam. Czas niezwykły. Czas Wszystkich Świętych, ale czas twój, twojego życia.
Zadaj sobie dzisiaj pytanie, czy zachwycasz się swoim życiem? I jeszcze tak podsumowując ten niezwykły czas. Zobacz, jakie życie jest piękne, jakie życie jest cudowne. Wspominamy swoich bliskich zmarłych, ale jak się tak nad tym zastanowimy przez chwilę, to życie ma swoją nieskończoność. Ci twoi bliscy zmarli żyją w tobie, ty jesteś częścią ich. Co więcej, ty jesteś kolejnym takim ogniwem życia, gdzie przekazujesz życie następnym. Jesteśmy jednym wielkim, jedną wielką tajemnicą. Nasze życie jest nieprawdopodobnie e, ciekawe i tą ciekawość tego życia dzisiaj, paradoksalnie, kiedy zatrzymujemy się nad przemijaniem, nad śmiercią, Tobie zostawiam. To dobry czas, bardzo dobry czas. Wykorzystaj go i poszperaj w tych e, trzech czasach. One są niezwykłe. One mówią bardzo dużo o Tobie, żeby nie powiedzieć wszystko. To jest Twój moment ważnego, e, ważnego wydarzenia, który jest dzisiaj. Skradnij te kilka minut dla siebie tego dnia, tego wieczoru. Dobrego wieczoru, dobrej refleksji nad swoim czasem przeszłym, teraźniejszym i przyszłym. Pozdrawiam.